Halo? Dzień dobry, panie Maćku. Roman Giertych mówi z Koalicji Obywatelskiej.
Przepraszam, ale zawsze mnie to bawi. Zapraszam na przegląd absurdaliów i humoresek. Dzisiaj będzie dłuższy materiał, ale warto obejrzeć go do końca.
Here's Johnny.
Najpierw pan Janusz powie nam, kto to jest antysemita.
Jeszcze jedno pytanie. A czy antysemityzm interpretuje pan w ten sam sposób, co to, że ktoś woli blondynki niż brunetki? Ma do tego prawo?
Antysemityzm to jest... Antysemita jest człowiek, który nienawidzi Żydów bardziej niż jest to absolutnie konieczne.
Korwin to jest zawsze niezawodny, a tymczasem sprawdźmy, czy Polacy powinni mieć pierwszeństwo w kolejce do lekarza.
I krótka piłka na początek. Poproszę o odpowiedzi tak albo nie. Czy Polacy powinni mieć pierwszeństwo w kolejkach do lekarzy? Nie. Tak czy nie? Nie. Nie odpowiada nasz gość.
Nie głosowaliście na Trzaskowskiego, to jesteście głupie tłuki. A powie wam o tym oberautorytet z uśmiechniętej T V P.
Mamy po prostu jakieś niesłychanie wysokie wskaźniki czegoś, co po prostu trzeba nazwać ignorancją, głupotą, brakiem wykształcenia, podstawowych reguł jak gdyby nabywania narzędzi do oceny tego, co się w świecie dzieje.
Tak.
No i albo trzeba się pogodzić, że to nie ma żadnego znaczenia, o czym jakby na przykład mówią nam wyniki wyborów.
no, ma, No właśnie, <laughs> więc chyba ma.
tak, To są, ale tutaj chyba to jest jeszcze groźniejsze, wydaje mi się, nie?
tak.
Jakby, że to jest coś takiego, że właściwie mm, przychodzi nam przyznać, że większość społeczeństwa po prostu kompletnie nie ma zielonego pojęcia, w jakim świecie funkcjonuje.
Zdaje się, że T V P rekrutuje tych autorytetów gdzieś pod sklepem monopolowym. No cóż, jaka władza, takie autorytety.
Czy wy nas macie za idiotów?
A teraz jeszcze słowo o K P O. Mówiło i mówi się o tym, że to poprzednia władza odpowiada za zablokowanie tych środków, podczas gdy już wtedy wiadomo było, że to decyzja Unii Europejskiej, a warunkiem jest powrót pana Donalda do władzy. No cóż, teraz powiedział o tym otwartym tekstem mój nowy ulubieniec, pan Łącki.
Są ludźmi normalnymi, którzy muszą pilnować pieniędzy, więc powiedzieli, owszem, damy, ale wygrajcie wybory.
Mhm. Czyli było to uzależnione w zasadzie tylko od wyników wyborów.
Nie, było uzależnione od wyników wyborów i od tego, że było pewne, że my się zajmiemy tym, czym się teraz zajmujemy.
Ale się
Czy to jest jasne?
Za to pani ministrzyca Pełczyńska-Nałęcz już nie pamięta, co powiedziała.
Ja nie powiedziałam, że Guita, grupa twitterowych aferzystów. Ja powiedziałam, że bardzo dziękuję obywatelom.
Wokół tego pojawiła się grupa, mm, nie wiem, twitterowych, netowych, nazwałabym to aferzystów.
Warto przy okazji dodać, że pani Pełczyńska-Nałęcz w tej samej wypowiedzi była uprzejma stwierdzić, że krytykowanie sposobu przyznawania środków z K P O jest elementem czego? Wiadomo, oczywiście propagandy zza wschodniej granicy. Gratulujemy.
Geniusz.
A tymczasem przenosimy się do Gdańska. Tam trwa wystawa, sławna wystawa, o której było głośno parę tygodni temu. Zobaczmy, co też się tam dzieje.
Ile osób dobrowolnie, a ile przymusowo walczyło w Wehrmachcie? No właśnie, ale tego nie widać. Z tej wystawy laik, ja nie mówię o osobie, która jest zainteresowana, ja mówię o turystach, którzy tutaj wejdą. Dla tych turystów wynika z tego, oni po prostu, Polacy bardzo chętnie, tak jak tu jest napisane, towarzyszył im co prawda strach, przygnębienie, ale nierzadko też ekscytacja wywołana nowym doświadczeniem i możliwością zobaczenia nieznanych dotąd stron. Niemcy przyjdą, będą się cieszyć, co zafundowaliśmy może tym Polakom wycieczkę, co? Tak to wygląda, tak to przedstawiliście, szanowni państwo.
Krótko i konkretnie. A jeżeli o Niemcach mówimy, polecam szybki instruktaż, jak wskazać Niemcowi drogę.
Entschuldigen Sie bitte, wie fährt man nach Allenstein?
Olsztyn. Olsztyn.
Nach Olsztyn?
A, nach Olsztyn.
Ja.
Dort.
Ja, aber wir wissen nicht wie.
Ach, haben Sie eine Karte?
Ja.
Ja, bitte. Ja.
Do Olsztyna pojedziecie Państwo przez Piłę, Bydgoszcz, Świecie, Grudziądz, Ostródę. Do widzenia. Szerokiej drogi.
A teraz krótko o tragicznych skutkach odchudzania.
A wy byście się tylko odchudzali. Ty tak samo. Ty za mało jadasz, także za mało. Linia, sylwetka, nowoczesna moda. A wiesz, do czego ta głupia, zwariowana moda prowadzi, co?
Wiem to, że jeśli tylko sto tysięcy kobiet rocznie traci po dziesięć kilo, to milion kilo ciała przepada.
A jakbyś wiedziała, milion kilo mięska żywej wagi przepada dla nas rocznie bezpowrotnie.
Drogie panie, proszę nie przyczyniać się do utraty masy narodowej, nie przesadzajcie z tym odchudzaniem. A tymczasem w Szczecinie mamy epokę lodowcową.
Chłodniej w tym momencie dwadzieścia stopni w Szczecinie. W tym momencie E, już się zbierają chmurki, powoli zaczyna kropić deszcz.
Pamiętajcie o czapkach i szalikach, a na koniec jeszcze szybki instruktaż dla pań. Otóż kiedy wracacie do domu, a jesteście bardzo zdenerwowane, to dla waszych chłopów może skończyć się to tak. Żeby tego uniknąć, warto najpierw zredukować poziom napięcia. Jak tego dokonać? Na przykład w taki sposób. Miłego dnia do czorta.